Rosanella i kapryśny książę. Dawno, dawno temu w krainie wróżek toczyła się bardzo ważna dyskusja.
Ja jestem poruszona, ale zasady to zasady i niedługo idę na emeryturę.
Ale to kto z nas będzie w stanie ciebie zastąpić? Jeśli odejdziesz, musimy przeprowadzić test. Niesamowity test każdego, kto chciałby ciebie właśnie zastąpić.
Babciu, co ty na to?
Ma rację. Najbardziej niezwykłym testem wróżki jest ten, który można wykonać bez magii. Ale jak? To chyba jakiś żart. Biorę różdżkę. Rozświetli się, gdy dotknie wróżki, która jest na tyle zdolna, by przystąpić do testu. Co? Ale babuniu, ona jest najmłodsza pośród nas. Różdżka przemówiła. A teraz pora na test. Co jest najtrudniejsze do zmiany, moja droga? A, prababciu, najtrudniejszą rzeczą do zmiany jest natura człowieka. Sposób, w jaki oni... Mówisz jak królowa, przynajmniej kandydatka. Oto twoje zadanie. Ten książę wyrośnie na odważnego, mężnego i sprawiedliwego, ale będzie mieć jeden problem. A ta księżniczka pomoże go rozwiązać. Możesz użyć swojej magicznej różdżki, lecz wyłącznie by pomóc im w drodze, a nie ich zmieniając. Na to zadanie masz 20 lat.
Czas mijał, a Paradamia często odwiedzała zarówno księcia, jak i księżniczkę. Wkrótce zaczęła dostrzegać problem, który miał książę Merlifor.
Nie chcę już oswajać tego konia. To trwa za długo. Ale wasza wysokość, kazałeś nam sprowadzić tego konia aż z Arabii. Wiesz, co by było zabawne? Słoń. Wielki indyjski słoń. Rozejść się. Wasza wysokość, twój słoń. Nie ma nic wspanialszego niż rydwan. Wielki, wspaniały rydwan pełen złota i czerwonego aksamitu.
Bardzo dobrze, wasza wysokość. Jeszcze trochę praktyki i staniesz się niezwyciężony.
Mam dość łucznictwa. Teraz chcę poćwiczyć z mieczem.
Jeszcze trochę praktyki i dojdziesz do perfekcji.
Znudziły mnie miecze. No to pora na zapasy.
Z drugiej strony, w innym królestwie, mieszkała księżniczka Rosanella. Chodź tu, kochanie! Wyglądasz przepięknie.
Jak ci idzie taniec?
Ciężko trenuję, ale sporo jeszcze muszę poprawić. Z trudem, wasza wysokość. Nigdy nie widziałam uczennicy tak oddanej i skupionej, jak księżniczka Rosanella. Kiedy już sobie coś postanowi, nie spocznie, dopóki nie wypracuje do perfekcji.
Zuch, dziewczynka. Nic dziwnego, że jest już najlepsza w królestwie w ekonomii, łucznictwie i jeździe konnej.
Wróżka Paridamia doskonale dostrzegała różnicę pomiędzy księciem Merliflorem i księżniczką Rosanellą.
Zatem to jest książę, którego naturę muszę zmienić. Jak? Niestały umysł potrzebuje celu. Wiem, co trzeba zrobić.
Lata mijały. Gdy książę i księżniczka dorośli, Paridamia najpierw udała się do rodziców księcia Merliflora, by poprosić ich o złożenie oświadczyn Rosanelli. Po czym zaniosła tę propozycję królowi Barontonowi i królowej Balancie.
Witam, szanowną panią.
Przychodzę do ciebie z ważną propozycją. Ślubu twojej córki Rosanelli z księciem Merliflorem.
Droga pani, słyszeliśmy, że książę Merliflor jest niezwykle kapryśny. Jak taki człowiek może być dobrym mężem dla kogokolwiek, a co dopiero dla naszej córki?
Rozumiem, ale w księciu Merliflorze jest wiele dobra. Jeśli tylko uda nam się go wyleczyć z jego kapryśności, okaże się zarówno wspaniałym mężem, jak i wielkim królem. Jedynie proszę, byś pozwolił księciu Merliflorowi spotkać się kilka razy z księżniczką Rosanellą. Potem ty zadecydujesz.
Niech będzie.
Tak też książę Merliflor został zaproszony do królestwa Rosanelli. Od razu się polubili. Ale kapryśne maniery księcia Merliflora nieco utrudniały życie.
Cóż, ten, kto zdoła odciąć strzałę przeciwnika, zanim dotrze ona do drzewa, wygrywa. Czerwone pióra są dla księżniczki, a niebieskie dla księcia.
To tylko trochę praktyki, wasza wysokość. To tylko trochę praktyki, wasza wysokość. To tylko trochę praktyki, wasza wysokość.
Książę nie miał nic przeciwko przegranej z księżniczką Rosanellą. Zaczął ją podziwiać. Zakochiwał się, aż w końcu się oświadczył.
Wyjdź za mnie, proszę. Nawet nie wiem, od czego zacząć. Tak bardzo cię kocham. Podziwiam cię i szanuję.
Jestem zaszczycona, książę, ale nie mogę cię poślubić.
Bo? Tylko dlatego, że przegrałem z tobą, nie jestem wystarczająco dobry?
Nie chodzi o przegraną, tylko o zaangażowanie. Twoje zdanie zmieniające się cały czas co godzinę. Książę Meliflor, powiedz mi, jak można zaufać osobie, która nie potrafi się skupić ani zaangażować? Jak taka kapryśna osoba może być królem, mężem, mężczyzną, na którym można polegać?
Miłość wszystko zwycięża.
A skąd wiesz, czy to jest miłość, czy tylko kolejny kaprys? Ach, przykro mi.
Książę był zdruzgotany. Nikt wcześniej nie powiedział mu prawdy tak otwarcie. I wiedział, że księżniczka ma rację. Tej nocy zobaczył dziwny cień zmierzający w stronę komnat księżniczki. Podążył za nim. Ale kiedy dotarł do pokoju, usłyszał:
Co się stało?
Wielki cień przybył do komnat księżniczki, pochłonął ją i zabrał!
Co? Kto by się odważył zrobić coś takiego?
Przez całą noc król, królowa i książę rozmawiali ze swoimi dowódcami. Wysyłali emisariuszy, by zdobyć informacje o księżniczce. W końcu, gdy zbliżał się świt...
Nie martw się o księżniczkę, wasza wysokość. Jest bezpieczna u mnie.
Zabrałaś ją? Dlaczego?
By dać księciu szansę.
Szanse?
Jeśli naprawdę kochasz księżniczkę, jest tylko jeden sposób, by zdobyć jej serce.
Powiedz mi, co mam zrobić?
Chodź.
To ogień celu i zaangażowania. Pamiętaj, jest słaby, ale jeśli będziesz w stanie utrzymać jego płomień przez 3 kolejne lata, zdobędziesz serce księżniczki. Ale jeśli ogień zgaśnie, choćby na chwilkę, księżniczka bezpiecznie wróci do swojego królestwa, a ty będziesz musiał o niej zapomnieć. Zatem odważysz się?
Żeby zdobyć jej serce. Zrobię to.
Tak też książę siedział w jaskini, podtrzymując ogień dzień w dzień. Aż w końcu... Książę, może pojedziemy na przejażdżkę? Spójrz na tego potężnego rumaka, czeka aż na niego wskoczysz.
Ja nie mogę.
No dalej, nie potrwa to długo. Ogień wytrzyma.
Nie, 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 nie! Przepraszam, nie mogę.
Po kilku kolejnych dniach.
Ech, jest impreza w lesie. Księżniczki 7 różnych królestw są tutaj. Na pewno możesz się trochę zabawić. No przyjdź, choćby na godzinkę.
Jak można zaufać osobie, która nie potrafi się skupić ani zaangażować?
Obiecałem, że zajmę się ogniem i tak zrobię. Dziękuję za zaproszenie.
Jak taka kapryśna osoba może być królem, mężem czy mężczyzną, na którym można polegać?
Nigdy więcej nie będę kaprysił.
Cześć, książę! Dlaczego marnujesz tu swoje życie? Zamierzasz spędzić 3 lata siedząc tutaj? No dalej, wstań i wyjdź! Księżniczka jest bezpieczna, a cały świat czeka na ciebie. Wstań i wyjdź!
3 lata to mały pikuś wobec życia. To tylko drobna inwestycja. Dzięki, ale tym razem nie będę kaprysił.
I tak książę pozostał w jaskini, robiąc wszystko, by podtrzymać ogień, a w wolnym czasie rzeźbił. W końcu te 3 lata dobiegły końca.
Książę Merliflor!
Księżniczko!
Jestem poruszona. To jest piękne.
Miałem mnóstwo czasu na dopracowanie i tym razem się to udało.
Udało się, książę Merliflorze. Zostałeś wyleczony z niestałości już na zawsze. Dzięki miłości i cierpliwości Rosanelli.
I mądrości.
Chyba miałem rację. Miłość zwycięża wszystko. Prawdziwa miłość, a nie chwilowy kaprys.
Tak to było. Książę Merliflor porzucił swoje zmienne nawyki. Stał się oddanym, skupionym mężczyzną. Książę Merliflor oraz księżniczka Rosanella żyli długo i szczęśliwie.